Czy wiesz, że prosty wybór w codziennym życiu może mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie w dłuższej perspektywie? Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co wielu spożywa bez zastanowienia, napojach bezalkoholowych i przetworzonych sokach. Chociaż są to napoje powszechnie spotykane na stołach na całym świecie, niewielu zdaje sobie sprawę z niebezpieczeństw, jakie się za nimi kryją. Ostatnie badania pokazują niepokojący związek pomiędzy piciem tych napojów a zwiększonym ryzykiem raka prostaty, choroby, która co roku dotyka miliony mężczyzn. Wyobraź sobie, że to, co wydaje się chwilową przyjemnością, może w przyszłości spowodować poważne problemy. Nie chodzi tylko o dane naukowe, ale o Twoje zdrowie, dobre samopoczucie i wpływ, jaki te wybory mają na Twoje życie i życie tych, których kochasz. W tym filmie odkrywamy, że uprzemysłowione napoje i soki mogą być bardziej szkodliwe, niż się wydaje. Przyjrzyjmy się razem faktom, pokażmy, co ma do powiedzenia nauka i, co najważniejsze, jak już teraz możesz podjąć działania, aby chronić swoje zdrowie. Przygotuj się na odkrycie informacji, które branża często woli ukrywać. Zostań ze mną do końca, ponieważ to, czego się tutaj nauczysz, może dosłownie zmienić Twoją perspektywę i pomóc Ci dokonywać zdrowszych wyborów dla Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli dbasz o swoje zdrowie i chcesz podejmować świadome decyzje, ten film powstał z myślą o Tobie. Nieodparty urok napojów bezalkoholowych. Napoje bezalkoholowe są wszędzie: imprezy, szybkie posiłki, a nawet jako codzienny poczęstunek. Ale co czyni je tak niebezpiecznymi? Wysokie stężenie cukrów i substancji chemicznych, takich jak konserwanty, może zakłócić równowagę organizmu, tworząc środowisko sprzyjające chorobom zapalnym, a nawet rakowi. Nauka stojąca za problemem. Badania pokazują, że nadmiar cukru we krwi może stymulować wzrost komórek nowotworowych, szczególnie w prostacie. Badanie przeprowadzone w Szwecji wykazało, że mężczyźni regularnie pijący napoje bezalkoholowe byli o 40% bardziej narażeni na raka prostaty. To niepokojący fakt, który zasługuje na uwagę. Sugar, niewidzialny złoczyńca. Cukier znajdujący się w napojach gazowanych i przetworzonych sokach szybko się wchłania, powodując skoki poziomu glukozy i insuliny. Ta nierównowaga hormonalna może stymulować przewlekłe procesy zapalne, które są jedną z przyczyn powstawania nieprawidłowych komórek. A co z sokami przemysłowymi? Myli się ten, kto myśli, że soki przemysłowe są zdrową alternatywą. Wiele z nich zawiera podobny lub nawet większy cukier niż napoje bezalkoholowe, a także dodatki chemiczne, które obciążają wątrobę i inne narządy odpowiedzialne za detoksykację. Związek z rakiem prostaty. Prostata jest gruczołem wrażliwym na zmiany metaboliczne i zapalne. Diety bogate w cukry proste i dodatki chemiczne mogą zmieniać funkcje komórkowe i tworzyć środowisko sprzyjające rozwojowi raka. Jak może to na ciebie wpłynąć? Nawet jeśli spożywasz te napoje od czasu do czasu, skutki mogą kumulować się przez lata. Dodatkowo łączenie napojów gazowanych z innymi niezdrowymi nawykami żywieniowymi znacznie zwiększa ryzyko wystąpienia poważnych problemów. Zdrowe i smaczne alternatywy. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją lepsze opcje.
Zastąp napoje bezalkoholowe wodą gazowaną i plasterkami cytryny lub niesłodzonymi, naturalnymi sokami. Małe zmiany mogą mieć duży wpływ na Twoje zdrowie w dłuższej perspektywie. Najlepszym lekarstwem jest profilaktyka. Unikanie napojów bezalkoholowych to ważny krok, ale utrzymanie zbilansowanej diety i regularne wizyty u lekarza są również niezbędne, aby zapobiec rakowi prostaty i innym poważnym chorobom. Wyzwania związane ze zmianą nawyków. Wiemy, że zmiana nawyków żywieniowych może być trudna. Branża dużo inwestuje w reklamę, aby sprawić, że tym napojom nie będzie można się oprzeć. Jednak rozumiejąc ryzyko, możesz dokonywać bardziej świadomych wyborów. Jak edukować rodzinę? Oprócz ochrony zdrowia zachęcaj swoje dzieci i rodzinę do unikania tych produktów. Przykład zaczyna się w domu, a niewielkie zmiany mogą mieć wpływ na przyszłe pokolenia. Dowód sukcesu. Historie osób, które drastycznie ograniczyły spożycie cukru, pokazują pozytywne rezultaty, takie jak więcej energii, mniej stanów zapalnych i lepsza jakość życia. Odpowiedzialność branży. Chociaż firmy nie są bezpośrednio winne osobistych nawyków, wyraźnie nie ujawniają zagrożeń, jakie niosą ze sobą ich produkty. Potrzebujemy większej przejrzystości i informacji. Twoje zdrowie, twój priorytet. Napoje bezalkoholowe mogą być wygodne, ale wygoda nigdy nie powinna przeważać nad priorytetem dbania o swoje zdrowie. Każda decyzja się liczy i zasługujesz na długie, zdrowe życie. Zbiorowy wpływ. Jeśli więcej osób ograniczy spożycie, popyt spadnie, co zmusi firmy do ponownego przemyślenia swoich receptur. Masz moc wpływania na rynek swoimi wyborami. Napoje bezalkoholowe i przetworzone soki nie muszą być częścią twojej rutyny. Dzięki informacjom i niewielkim zmianom możesz chronić swoje zdrowie i inspirować do tego innych wokół siebie. Niebezpieczeństwa związane ze spożywaniem uprzemysłowionych napojów bezalkoholowych i soków są realne, ale można ich uniknąć. Wybór zdrowszych alternatyw to nie tylko kwestia zapobiegania, ale inwestycja w długoterminowe dobre samopoczucie. Pomyśl o swoim zdrowiu jako atucie i każdego dnia podejmuj decyzje, które je wzmocnią. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zostaw lajka. To bardzo pomaga w dotarciu z ważnymi informacjami do większej liczby osób. Podziel się w komentarzach, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad ograniczeniem spożycia napojów bezalkoholowych. Chętnie poznamy Twoją opinię. Bądź na bieżąco z kolejnymi filmami zawierającymi więcej porad dotyczących zdrowia i dobrego samopoczucia.